Widzowie, znalazłem taką jedną gierkę na Robloxie, w której można jechać, jak to się nazywa? Można jechać tym takim oto, jak to, pudełkiem. Można nim jechać, można nawet latać. Dlatego <laughs> będzie ciekawe dzisiaj. Dlatego no, zostawcie łapeczkę w górę i zasubskrybujcie ten kanał standardowo. No i co? No i lecimy raczej. Dobra, to pierwszy level to bardzo łatwy. Ja, jaki speedrun! Wow! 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 <laughs> Ja pierdzielę! Co tu się stanęło? Nie. Ja, ej, to będzie mega łatwe. Tak szczerze, myślałem, że będzie to trudniejsze, ale jest bardzo łatwo. Co jest? Co jest? Co jest? Co tu się dzieje z tą giereczką? Ja pierdzielę. Ciekawe, czy są jakieś inne światy może? Ale nie wiem. Jedziemy. Uf, dobra, dobra, dobra. Okej, spokojnie, spokojnie, spokojnie. Musimy tu pojechać po... Nie wiedziałem, <laughs> że można... Niewidzialnie. A, bo trzeba szkło takie niewidzialne prawie. Czy no jest widzialne, ale nie, gołym okiem to raczej nie zobaczycie. Uuu, prawie było. Ej, ale tym przejdziemy bardzo szybko. Tak szczerze myślałam, że to zajmie więcej, ale... Znaczy więcej czasu i będzie długi odcinek. Ale już jestem na 22. Jakim to jest możliwe? To ja nie wiem. Ale dobra. Dobra, dobra. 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 Jedziemy. Uuu, co jest? Co to było? Co to było? Co to było? Ej, co to było? Co to było? Jak ja poleciałem tak szybko? Ej, ja nie używam serio, ja nie używam żadnych adminów, nie? Ja nie używam żadnych cheatów. To dosłownie tak gra pozwala na to. Jak? To ja nie wiem. Ja nie wiem serio, jakim cudem ta gra tutaj pozwala na latanie tym pudełkiem. Takie, może są bugi, dlatego pewnie gra jest jeszcze w beta testach, ale już dostępna, no to jak to byłoby beta testa? No to nie wiem. <sighs> Ciężkie to jest. Trochę. A może i nie? A to już my tak szybko jesteśmy? Myślałam, że...
Co jest? Znowu? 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 Co jest? Co jest? Co jest? Ja pierdzielę! Jestem jakimś bogiem chyba, a nie normalnym graczem. Co? Jak ja latam w ogóle? O co tu chodzi? O co tu chodzi? Ej, to jest serio. To jest niewidzialne pewnie. A nie, nie wiem. Ale ważne, że przeszliśmy to. Uważaj, uważaj. Nie, kurde. Dobra. Kurde. No nie da się jakoś. No. No dobrze. Dawaj. Spoko. Nie. Jednak no może to zajdzie się, ale ważne, że przechodzimy to. W ogóle są jakieś postępy, ale nie wiem, jakim cudem ja latałem. To nadal zadałam sobie pytanie, jakim cudem ja latam. Jakby jakiś bug. To jest chyba jakiś bug, że wiecie, błąd. No zaraz znowu będę latać. Dosłownie zaraz będę latać znowu. Bo jak się potykam, to dosłownie jakoś aktywuje mi się jakiś god mode i dosłownie lecę. Serio jakieś dziwne. Idziemy. Jedziemy. Uuu. No. Fajnie. Ale ci powiem szczerze, że to jest mocne. To jest mocne. Mocna gra. Że ona tak pozwala, to ja już nie wierzę w to, co się dzieje tutaj. No nie tu, nie tu, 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 dobra. O kur... Nie! To może tak szybko. Wiecie, o co chodzi. No, trzeba tak szybko. I znowu będę zaraz znowu latać, tak? No nie, niestety nie. Ale dziwne to jest to, że ja latam. Latać to ja tutaj nie mogę chyba. Czy latać tutaj to chyba zwykły użytkownik nie może. A jak ja to zrobiłem, to ja już nie wiem. <laughs> A może spróbuję jakoś tak? Nie. Nie da się, nie. Na szczęście. Dobrze, że ta gra nie jest taka zbugowana. Jak <laughs> Ja nawet nie skacząc, ja nawet nie skaczę. W ogóle nic nie robię. I w ogóle, no, wiecie, o co chodzi. A, w ogóle widzicie mój stage teraz. <laughs> Dobra, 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 dobra. Spokojnie. Dobra, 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 easy, easy, easy. No. O kurde, nie widziałam. Serio, nie widziałam ich. Ajajaj, no niestety. Dobra. Jedziemy na wakacje. A nie, tak nie jedziemy. Jedziemy. Czekajcie chwilę. No, widzowie, ja już jestem. Ach. Gro, gro, co ty ze mną robisz? Ja się muszę ciągle potykać o wszystko. No ja nie wiem już tego. Serio. Uwaga, uwaga. Dobra, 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 jest. Dobra, spoko. Spokojnie jest. Nie na mnie, nie na mnie. Nie na mnie. No, to jest takie szkiełka. Albo, znaczy nie, to nie są szkiełka w ogóle. Co ja gadam? Co? <laughs> Co? Czemu ja to przynikłem? No chyba, że przynikłem. No chyba, że tak przeleciałem, a mój mózg myślał, że przeleciałem, że przez to dotknąłem, a nie umarłem. Mój mózg tak po prostu myślał. Wtedy to byłoby dziwne, jeśli serio bym dotknął lawy i bym nie umarł. Bo to też... Tu też trzeba bardzo uważać, bo nawet o piksel jeden dotknąć tą lawę, wtedy i tak może wam zaliczyć, że dotknęliście i was przenieść na spawna. Dlatego ta gra jest bardzo czujna na to. Ale czasem może nas oszukać. Myślałem, że tak po prostu. Dobra. Espresso maki, mi amore, mia, mia amore, espresso macchiato, macchiato. <laughs> To ja gadam, to ja już nie wiem sam. No. <laughs> Ja pierdzielę. Co tu się dzieje?
No ja już też tam nie wiem. Nie, nie, nie! Kurde! Blisko było. Bym nie dotknął. Przepraszam za moją wymowę, ale jestem... Jeszcze... A dobra, nieważne w sumie. Jedziemy! O Jezus, o Jezus. Jedziemy, nie, jednak nie jedziemy. A nie jedziemy. Co? Czemu ja nad tym jeżdżę? Co jest, kurde? O, dobra. Easy. Już myślałam, że polecę. Już myślałam, że polecę. Myślałam, że to się rusza. Serio. Ja mam takie zwidy. 10 minut już trwa, okej. Blisko, znaczy no tak lekko ponad 10 minut. Jezus. Uff. Tu jest ciężko trochę. O, ale fajnie zjechałem z tej górki. Jedziemy dalej. Espresso macchiato. Macchiato. Wow. <laughs> Spokojnie. Jednak nie spokojnie. Spokojnie. <laughs> Kolejny raz. Spokojnie. Spokojnie. Jest. Easy. Jedziemy na wakacje. Jedziemy do mety. Aż poleciałem. Dobrze. No to wszystko chyba. Drugi świat? Jeszcze trzeci będzie. Ale to jednak kończymy. Ale w następnym odcinku na pewno... Na następnym odcinku na pewno zagram w tą gierkę. I przejdę drugi świat i przejdę całą grę. Jej! I zaraz to... No właśnie... Teraz to zrobię, więc... No. Więc jutro albo pojutrze będę z tego filmik robić i... No i przejdziemy całą grę. No a ja już będę się z wami żegnał. Bye bye.